Teoretycznie ile tu mamy śrubek? Tutaj tak. Rureczka, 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 to odkręcić. Tu jest śrubka, raz, dwa, trzy, 4, 8, 10, 12 śrubek. Tam jest 4 śrubki na ten. <laughs> Dobra, zrobi się. A, nie wiem, czy wspomniałem, co się stało. Zaczęło ubywać płynu chłodzącego i to mocno, a nie było widać wycieku. I tak myślałem, że to będzie chłodnica EGR. Po prostu ten płyn, który wyciekał, i to sporo go wyciekało, szedł prosto w spaliny. Jak silnik był rozgrzany, to wiadomo, wszystko wyparowywało, ale jak był zimny, to pewnie trochę wody wleciało w to, ale to przepali, przemieli. <laughs> Jak się zrobi, to przemieli. Dobra, rureczki popuszczone. Proszę się nie przejmować, że coś wycieka. To już jest sama woda. Tyle razy było to dolewana woda, żeby to auto zjechało, że nawet nie ma tego co łapać i nie ma się co bać o ekologię, bo to jest sama woda. A sama woda może sobie tutaj ścieknąć, zaraz wyschnie i tyle. Gorzej jakby to był płyn, no to by trzeba go łapać ze względów ekologicznych. Zdemontuję ten filtr powietrza, obudowę całą. 19 klucz, 3 śruby, 2 opaski i będzie nam naprawdę lepiej pracować. No tamta jest, no chyba, że ona jeszcze trochę trzyma, ale mi się wydawało, że...
Ale wykręcona jest?
Aha. Nie, no już się rusza w całe. No i wyszło, ale tak na dobrą sprawę to nie wiem, czy tego jeszcze tej środkową część kolektora, czy nie trzeba odkręcić, bo to nie robota, to tak się nie jest tak lekko to włożyć, o, w ten sposób. Chyba tą środkową część kolektora też zdejmiemy i zamówimy nowe uszczelki, bo tak teraz włożyć, żeby uszczelki to i tak nie podłoży. Nie wiem, ale chyba tak trzeba będzie zrobić. Oj, no i małe straty są. Zapomniałem rozłączyć tego czujniczka i się uszkodził. Trzeba nowy czujniczek dać. I taki, jeszcze taki króciec się ułamał. Ale nie ma co pierdzielić, trzeba tylko to odkręcić.
To odkręcić chyba i tyle. Zresztą nie chciałbym tego ruszać, ale nie wiem. Moim zdaniem to nie wejdzie. No spróbujemy. Dobra, trzeba to poczyścić i no i próbować montować. Z tych krótkich. Odkurzać. Z tych okrągłych kanałów też tam włóż. Słuchajcie, taka ciekawostka. To jest oryginał Mercedes, nie? Ze znaczkiem Mercedes. Nie, w sumie znaczka też nie ma, ale to jest niby Mercedes, oryginał. Idziecie do Mercedesa, nie wiem ile to kosztuje, 7-8 tysięcy w Mercedesie? Nie wiem, nie pytałem się. A tak naprawdę to produkuje firma Behr. Tak? I to idzie na pierwszy montaż. Możecie kupić takie coś, nie wiem, używane za 2,5 klocka, tylko nie wiadomo ile to pochodzi. Bo równie dobrze też możecie trafić na dobre, możecie na złe. No różnie to może być. Wiecie, jak jest z używkami. Możecie kupić regenerowane po 3000 zł. Możecie kupić jako oryginał firmy Behr za 4700 chyba jest w Opoltransie netto. Ale możecie też kupić firmę Mahle. Mahle i Behr to jest to samo. Oni się połączyli, no nie wiem, czy oni się połączyli, nie połączyli. Co? Ale to jest to samo. Mało tego, tu jest Mahle, a to i tak jest Behr. Czy ja w ogóle ten wąż muszę przełożyć, bo ja tego węża nie mam. Z tego do tamtego od razu zakładamy? Czy tutaj go zakładamy? Czy na co nałożyć?
No tu na ten.
No to musisz poczekać. Ja pierdykam, siedzi. Jest.
Był tu młotek gumowy.
No był młotek gumowy, ale go nie ma. Siedzi.
O kurwa!
No pod ręką miałeś młotek. Aj, dupa z ciebie tam.
A mieliśmy na schodku go.
No.
Łobosiu.
I to śruby wszystkie pasują?
Muszą pasować. Mamy to. Tutaj się zgrało, tu się zgrało. Jednak jakbyśmy nie wykręcili tych... Trzymaj drabinę. Tych kolektorów wydecho.
No zrobiłbyś na zasadzie z góry, to by się zsuwały już uszczelki wszystko.
No.
Ale ci śruby wszystkie będą pasować.
No zaraz będziemy patrzeć.
A to po co schodzi?
Bo ja wolę tu od tej strony. Dobra. Tu śrubka. Pasuje. Tu śrubka.
Śrubka z płaskownikiem.
Pasuje.
No, zaraz śrubka spadnie.
Tu śrubka. Pasuje.
I są też takie średnie, od czego?
Chyba. No i elegancko, skręcamy.
Te średnie to chyba tu, nie?
Te średnie były. Tak, tutaj.
To są też małe takie, też duże. Dobra.
Co, chcesz jechać do domu?
Nie wiem.
To jedź, ja sobie będę kręcił.
Ja chciałbym tutaj opryskać. Nie wiem, co robić. Zobacz, bo nie wiem, patrzałeś na pogodę, czy będzie mróz?
Zaraz zobaczę, idę zobaczę, sprawdzę pogodę i będziemy dłubać. Kurczę. Przelotne opady troszeczkę zakłócają prace remontowe, ale to nic. Słuchajcie, ja wiem, <laughs> że zaraz będzie. Z szacunku do chopoka pracy zakładam taką zaślepkę. Taka zaślepka jutro do mnie dojedzie z Intercarsu. 220 zł kosztuje. Oryginalna zaślepka. Ale ja to auto zrobię dzisiaj. Zrobię dzisiaj, a tamtą zaślepkę sobie zostawię na półce, bo trochę tych Actrosów mamy. Także na pewno się przyda. A dzisiaj z szacunku do chopokowej roboty zakładam jego zaślepkę. Tu dałem silikon. Na silikon przykleiłem o-ring. Poczekam, niech to troszeczkę przyschnie i założę tą zaślepkę. I też będzie dobrze. No musiałem zaznaczyć teren, że tu byłem silikonem. No jakby to było bez silikonu robota, no co wy. Trochę popaduje, ale to nic. Z cukru nie jestem. Kręcę dalej. Kręcę dalej, muszę tutaj ten króciec teraz przełożyć ze starego do nowego. Tutaj nowe podkładki do tej śruby znaleźć. Fajnie. Nawet wam powiem, nawet wam powiem, że skusiłbym się o robotę. Skusiłbym się o robotę w trasie na wymianę czegoś takiego. Podjąłbym wyzwanie. Już teraz wiem, z czym to się je, jak to się robi, co trzeba zabrać ze sobą, jakie śruby, co odkręcić. No, mógłbym to gdzieś naprawiać mobilnie.
Oh, już takie prace końcowe. Już te osłony termiczne chyba przykręcam, one są wyrobione, ale wszędzie daję takie podkładki. Ta osłona też jest tak wyrobiona. To nie zostawimy tego tak, tylko też damy takie większe podkładki. I tyle. Kurczę, te śruby już tak są zżarte. O, że idziemy może do dawcy śrubek. To są na 12 klucz. Wiedziałem, żeby tej skrzyni nie wyrzucać, że ona się będzie przydawać. Przydałyby się takie krótkie ósemeczki śrubki. O, tutaj widzę. Nie, ta może być długa. A poka jak wygląda. O! Idealne. Kurczę, jakby stąd były. Dobra, te już są przepalone, to je wyrzucę. Za 3. I dam nowe śrubki i większe podkładki. I powinno to trzymać, zawsze będzie inaczej. No, idę po podkładki większe. Powyrabiało się, ale jeszcze jak duże podkładki przyjdą, to jeszcze dociśnie i będzie trzymać. A że to trochę niezgodnie ze sztuką, ale to nic. Ważne, że działa. O, takie dam to. Taka zawsze coś tam dociśnie. O, i cyk. O, jest. Teraz tą wykręcić. Załamałem się. Wąż mi się podwinął. Ja przy wkręcaniu, przy wkładaniu nie zauważyłem, a wąż mi się podwinął. I co teraz? Ja już mówię, co? No trzeba rozbierać od nowa.
Kurczę, już myślałem, żeby...
Ale tak patrzyłem, patrzyłem, patrzyłem. I teraz tak, Rafałek wykręcił 3 śrubki tutaj na tym dolocie, czy wylocie. I poprawiłem. O Boże. Tutaj te 3 śrubki wykręciłem i udało mi się. Ten wąż mi się podwinął. Jak to się stało, nie wiem. Ale udało się, uratowałem to. Kurde mol. Trzeba... Oj, rękawiczka poszła.
Tam klucz jest i rękawiczka. Ja pierdykam. Ale się podłamałem, że muszę to rozkręcać jeszcze raz, ale udało się. Kurwa. Oj, się wystraszyłem. O matko. Ale będzie dobrze. Zaraz odpalamy. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Na razie nigdzie nie cieknie, to nawet nie ma już czasu na poprawki, nawet jakby coś ciekło. Ja pierdykam, już Marek jedzie, zabiera auto, ale wygląda na to, że wszystko jest ok. Dobra, opuszczam kabinę i mam nadzieję, że wszystko jest dobrze zrobione. Nie ma wyjścia, musi być dobrze. Tankujemy auto, obracamy i zaraz jedzie. Dobra. Marek wyjeżdża. Agregat chodzi, Actrosik chodzi, mam nadzieję. Uff. Kurwa, co do minuty. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Pojechał. Dobra. Jeszcze jedna robota. Ten agregacik też jest po przeglądzie. A tu miałem opisać tylko filtry, że to było zmieniane. A jest, 30.04, dobra. No i został jeszcze, ostatnia rzecz mi została. I ten samochód też dzisiaj wyjeżdża. Będzie trochę tu spokój. Zaraz wam powiem, co mi zostało. O pierdykam, udało się. A co mi zostało? To wkurzyłem się, kupiłem nowy dozownik. Oryginał, Mercedes. <laughs> Nie, nie. Znaczy to jest oryginał Mercedes, ale bym nie przepłacał. Uszkodzony. Tu ma wtyczkę uszkodzoną. Niby, że poobijany. Taki bez opakowania. Gdzieś tam po magazynie się walał i <laughs> za symboliczne parę groszy go kupiłem. Oj Boże, kochany. No. Jako bez opakowania, no i bez zwrotu, nie? Ale co tu ma być zepsute, jak to wszystko dobre? Nowe. No, że tu uszczerbiony, trochę poobijany i nie ma pudełka. I tak bym to wyrzucił wszystko. Dobra, będziemy mieli oryginał dozownik, zakładam. No jak teraz nie będzie... Tamtego i płukałem, i tak, i rozbierałem, dmuchałem. I guzik nie chce działać. Zobaczymy. Zobaczymy ten. Tak, wiem, wiem, trzeba o wszystkim mówić. Auto wróciło na poprawki.
Myślałem, że tutaj ten wężyk tam na dolocie mi pękł, ale nie. Źle spasowałem kolektor tutaj. Minimalnie tu doszło, opaseczka tak tego i tu był duży przedmuch. Także tylko poprawiam, opaski zakładam te same i powinno być dobrze, mam nadzieję. Także tą pierwszą już przypasowałem. Tu minimalnie mi spadło w dół. Na ten rancik nie weszło i